Ho, ho, ho wszystkim, siema, siema. I tym świątecznym akcentem witam was w nowym odcinku. Będziemy dzisiaj tuningować nowiutkiego bugacza Chirona, a inaczej tutaj Nero. No dobra. No to co, pokażę go wam najpierw. <clears throat> Sobie tutaj stoi. Tak oto to wygląda. No wiem, na pierwszy rzut oka może przypominać trochę starego, nie? Bugacza, co tutaj był, ale to tylko pierwsze takie wrażenie. No dobra. Tak wygląda z tyłu, z boku. Jeszcze wam pokażę wnętrze, które mi się, nie ukrywam, bardzo podoba. Witam pierwszego widza. Teraz tak, obczajcie sobie wnętrze. To przepiękne wnętrze, bo naprawdę urzeka mnie ono swym pięknem. Spójrzcie na tą kierowniczkę dopracowaną w każdym szczególe, naprawdę. Aha. Wszystko widać, naprawdę. Cudowne. No dobra, to teraz idziemy je przerobić. <clears throat>
What were you looking for? What can I help you with?
No dobra, to jeszcze raz wam pokażę je z 360 stopni. No, patrzcie, patrzcie, patrzcie. Tak oto to piękność wygląda. Okej. Teraz musimy go ulepszyć. Chociaż szkoda mi aż go ulepszać, bo i tak oryginalnie mi się podoba. <clears throat> No ale dobra. Czego się nie robi dla nagrywania.
If you can think it, I can do it. Now we're talking.
No i niestety się już trochę mi zeszpecił, ale dobra. <laughs> A niech se będzie. Tak się dorobię, to sobie kupię jeszcze jednego i będzie w podstawowej wersji i tyle. <laughs> Dobra. Zderzaki teraz obczaimy sobie. Oryginalny jest taki.
Mikołaj Zentychari.
Taki, taki i karbonowy. Wiecie co, ja sam nie wiem, jaki dać teraz.
Life is hard when you can have anything.
Chyba zostawię oryginalny. Tylne zderzaczki. Dyfuzor dochodzi. Kolor podstawowy i kolor dodatkowy. Tutaj jest kolor dodatkowy po bokach, to ja sobie dam tutaj kolor podstawowy.
I've got that installed for you.
Dokładki zderzaków, kaczki, co to? Aha, usunięte. Kolor podstawowy i dodatkowy. A jakie są takie? Aha, czarne takie. <clears throat> To ja sobie może dam takie. Okej. Nadwozie, drzwi. Brak.
Został.
Detale, kolor podstawowy, kolor dodatkowy i karbon.
Do you need a drink? Bubbles or something?
Wiecie co, mi się oryginalne podobają. Jednak zostawię. Błotniki. A, usuwamy to. Nie, no to zostawię. Silnik. Można blok silnika ulepszyć? Można, zobaczcie.
Oj, zajebiście duże widoczność.
Kolor dodatkowy i karbon. A tak jest kolor podstawowy.
Się samochód zmienił, jak ty po prostu.
Kupiłeś to ulepszenie?
Whatever you desire.
Oj, szkoda mi trochę kasy, no to wiecie.
Technology and budget permitting.
Zmieniłem.
Ale zresztą i tak ładnie wygląda w tym. Dobra, zostawimy. Ulepszenie silnika to na później. <coughs> Tu mamy takie cztery. Tutaj karbonowy.
Nie pasuje to.
Podwójny. Podstawowy znaczy się.
Płyta metalowa na
To taki. I karbon.
A zasadniczo to ja się wywiozę twoim autem.
Wiecie co, ja może żeby być oryginalny, bo u mnie znajomi mają to. To ja sobie wezmę może ten podstawowy.
Zamówię.
A niech sobie jest.
Nice pipes.
Dobra. Grille. Ze srebrną otoczką. Niebieska, dodatkowa i karbonowa. Wiecie co, ja zostawię srebrną. Maska. Dodatki do maski. Co usuń? Aha, zapinki. Jeszcze są płaskie i karbonowe.
Ale to nie ma Bo ja przepraszam.
Wiecie co, ja usunę.
Making decisions is stressful.
No bo mi trochę to szpeci.
Bo tak.
Dobra.
That what you were looking for?
Maska. Karbonowa cała. Nie, wiecie co?
Mówię, bo tam przecież szprychowana sportowa.
Niezbyt. Dobra, dalej. A, klaksony, bo jeszcze podobno doszły klaksony świąteczne, wiecie? O. <laughs> Taki.
Think long and hard.
<laughs>
Po prostu to
Zajebiste.
no jeszcze ci polecam zobaczyć to u siebie na serii.
<laughs> Zajebiste. Wiecie co, kupię wszystkie, żeby mi zostały jakby co.
Zrobione
I'll come. Enjoy.
Ten sobie dam. Dobra. Wnętrze. Deska rozdzielcza. I teraz możemy niestety ją oszpecić tylko, bo kolega już pokazywał mi. Spójrzcie, jakie paskudne jest to w porównaniu z tym. No bynajmniej dla mnie. Ja w życiu tego nie dam. Sorry, nie, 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 odpada. Drzwi. Tych pięknych drzwi też nie odpecę. Nie, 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 nie.
No rush at all.
Siedzenia też są zajebiste. I czymś takim by mnie tylko zepsuł. To zostawiamy. Kierownicę tak samo nie tknę, bo mi się w cholerę podoba. Nie dam czegoś takiego zamiast tego. Więc paszu won, kolor świateł, jedynie to mogę pozmieniać. Srebrne są oryginalnie, widzicie, ale to zaraz zobaczę, jaki dam kolor zewnętrzny, więc...
Może odjechali.
Jeszcze klatka.
How many cars you got in this garage again?
Na cholerę mi w takim samochodzie klatka, ja się pytam. Wiadomo, że nie dam. <laughs> Światła, reflektory, damy sobie te zajebiste ksenony.
Not a bad job.
Oznaczenia właśnie, najważniejsze. Tutaj jakieś literki, napisy mi dochodzą.
Kupię tu Benisa.
Krołek.
Ulepszysz auto. Tego.
Takie sportowe.
Zainstalujesz automatycznie nadajnik.
Takie zajebiste. Nie no, postarali się, postarali. Podoba mi się.
If you can think it,
Junka takiego.
No właśnie.
I can do it.
<laughs> Sprang. Jackal. O, fajne, fajne, fajne.
Co się stało?
Czerwony jackal. I to wszystko, tak? No dobra. To zaraz wybiorę sobie jakieś oznaczenie, wiecie. Poczekajmy z tym chwilę, bo muszę jakiś kolorek ustalić. Dokładki dachowe, co my tu mamy?
Jeszcze Primo.
O, takie coś.
I tego.
Ale to zasłania
Minimal.
Life was hard when you could have anything.
widok strasznie.
A co się stało, że kapitalnie ulepszenie?
Więc tego nie dam. Dach karbonowy.
Biorą.
Nie, to też nie dam. Spoiler.
Tylko 500 się...
Karboniasty.
Nie, już samo ulepszenie kosztuje 74 tysiące i 750.
Średnio. Aha, aha. Taki. Taki.
A, ja mam sekundę tak, na przykład nie wiem.
I taki dzikus wielki.
Do you need a drink?
Tak bym to zrobił.
Bubbles or something?
Który, nie ukrywam, trochę szpeci mi to. Wiecie co, oryginalny jest fajny.
Seryjne auto też jest fajne. Ale... Ciapciaki są po to, żeby je wydawać. Aha. No wnętrza na pewno nie będę zmieniał.
Nie wiem, takiego dzikusa zrobić, czy zostawić oryginal.
Whatever you desire. Technology and budget permitting.
Masz 15 tysięcy, coś takiego kosztuje.
Te płotki co one dają?
To mnie kusi, wiecie?
No flikaczki.
O. No nie wiem. Zresztą zobaczę, jak będzie kolorystycznie jeszcze to wyglądać, to poczekam z tym chwilę.
Ja mam te wajchy.
Koła, a zawieszenia nie ma?
Making decisions is stressful.
Nie ma, nie da się go obniżyć nawet. Dobra. No to co, lakierowanie. Kolor podstawowy teraz sobie obczajmy. Ekipa luknę.
A reszta? Jak ja bym chciał wszystkie.
Wow, no teraz kółka się malują też. Felgi. No fajnie, fajnie.
To trzeba będzie zrobić. To sobie kupię jakieś karbonowe detale tego auta.
I jeszcze jest kolor wykończenia, czyli wnętrze.
Think long and hard.
Dobra. Kolor podstawowy, metaliko, może metalowy mamy?
To jest miejsce na seryjnej idzie. A ja sobie właśnie muszę poprzestawiać to, bo mam cały zawalony.
No rush at all.
No wiecie, nie wiem.
Ciężki wybór teraz mam. A biały jakby wyglądał.
No to zapełnij wszystko tym Nero i tyle. Przerób je na maksa.
How many cars you got in this garage again?
8000.
Mhm.
Dobra, zaraz. Już wiem, że na pewno kolor dodatkowy dam w kolorze ekipy, bo mi się to zajebiście podoba.
Jak mówisz, szlachta się bawi.
If you can think it, I can do it.
Chyba że, może to w kolorze ekipy, a tamto srebrne.
A ty ile masz z tyłu rur wydechowych? Właśnie, właśnie patrz, czy cztery, czy takie dwie to za dużo. Takie wielkie. I te cztery seryjne też moim zdaniem są. Też tam to ostatnie. Ile? Tak.
Life is hard when you can have anything.
A bo zrobię tak jak chciałem na początku.
Ja moim wnętrza też nie ruszam, jedynie mówię kolor jak będzie do wyboru.
Sobie palnę to.
Your cosmetics are on point.
Kolor dodatkowy ekipa.
You've got an eye for this stuff.
Wkładka.
Okej, no i zajebiście to wygląda. No i super. Wiadomo. Pierwsza myśl zawsze najlepsza. Kolor wykończenia wnętrza. Wiecie co, na razie czarny mi się bardzo podoba. Beżowy to kurczę nie pasuje. Czarny, zostawimy klasykę. Dobra. Teraz jeszcze tylko wnętrze sobie wezmę.
Do you need a drink? Bubbles or something?
I kolor świateł. To wiecie co, ja sobie tam tutaj zielone.
Ja jeszcze nie dotarłem. Się nie będę wypowiadał.
Gdzie one były? Cytrusowa zieleń sobie dam.
A tu.
Okej.
There it is.
Żeby było pod kolor.
Panie kolendy.
Witam drugiego widza. Siema, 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 ziomuś. Oznaczonka. Kurde, fajnie to wygląda.
Ja nie, żadnej klatki, nic nie montuję.
Ja sobie to dam. Już tak wtedy chciałem. Albo czerwone. Chociaż bardziej to pasuje.
A też co tam pierwszy ten klakson.
Whatever you desire.
Aha. Jakby co, to słyszycie w tle mojego brata.
Technology and budget permit.
A, więc się nie przejmujcie.
Też mogą być.
Your baby's got ink.
Sobie dam to.
Bajer.
Witam trzeciego widza, siema, cieszę się, że mnie oglądacie. Naprawdę. Sprawiacie mi tym niewiarygodną radość.
Aha.
Przód, tył, boki, kolor neonka.
Baby's all grown up.
Żeby być oryginalnym, dam cytrusową zieleń.
Ten nie wiem, czy się naprawdę można zmienić, to jest fajny, inny.
Look at her now.
Benz.
Ja też.
Jezu, ile na to auto już poszło, ludzie. <laughs> Prawie 5, ile?
Chujowe kierownice, jak sobie można zmienić, wymienić.
Około 4 miliony już na to poszło. Jezu.
Ale to nie jest auto rajdowe.
Dobra, nieważne. No właśnie, teraz ten spoiler. Mówię, jak będę już miał kolorystykę, to pomyślę nad spoilerem. I teraz, czy dać ten?
No, zajebiście
Ja już widzę, że mi to niezbyt pasuje teraz.
Making decisions is stressful.
Oryginalny jest najlepszy jednak. Tablice, rejestracja. Wiecie co, ja tablicę zostawię jako czarną zrobię.
Looking good.
Taką sobie, o. Coś mi jeszcze zostało? Kółeczka. No oczywiście, że kółeczka, bo i tak kolor widzicie nie widać. Osiągi to zaraz przerobię.
Ten Turus.
<laughs> Dobra, nie będę taki okrutny. Chociaż wiecie, to zajebiście wygląda.
Fajne te malowanie, te Junkę
Think long and hard.
Taki dzikus. <laughs>
Które?
Spójrzcie na to.
Jeszcze te czekale są fajne. Też takie pstrokate.
Niezłe. Niezła maszyna. <laughs>
No rush at all.
A jakbym chciał, żeby można było dawać do tych seryjnych aut takie fajne dojebane, jak tutaj są. Te seryjne, nie?
Dobra, jakie tu jeszcze są?
Ja nie wiem, czy się przyglądałeś aż tak. A przedniej tutaj, gdzie masz tą przednią całą oś koła, to za tarczą hamulcową widać amortyzator. Ale z tyłu już nie ma amortyzatora. Jest tylko jakaś płyta z karbonu. Ale chociaż z przodu jest. A mi się z Jackalów podoba bardziej turkusowy. Chyba że czerwony. By trzeba było dać.
Czemu dajesz ten sam co ja?
Nie daje. Myślę.
Tu mamy takie.
Mhm.
Polska lawa, nie? Jak zwykle.
Oj nie, sportowe tu w ogóle nie pasują.
Dobra, to na razie oznaczę na
Nie, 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 tak nie ma co patrzeć na tuner. Oj, też nie. Tu jedynie luksusowe albo te Benysy. Według mnie.
Tak, można to zagotowe. Naklejki nie dopasowane.
Wiecie co, komie kusi jakoś tak, nie wiem czemu.
To jest tak zmniejszone wtedy.
Albo to.
Cały karbon tak można zrobić.
A, zaszaleję sobie, dam takie.
Jeszcze nie.
Niech sobie są.
Tego nie dotarłem.
Benz.
Na razie popatrzę jeszcze te spoilery i tym podobne.
Ja od razu kolorku mogę dać, widzicie? To jest właśnie fajne w tym.
Ale widzę, że spoilery się powtarzają u wszystkich innych aut.
Jasny, taki, taki.
No ten ostatni, no to... Sorry bardzo, ale to jest przesadzone.
Żeby może nie kombinować, dam cytrusową zieleń.
Dla mnie, nie? Zbyt duży kloc.
Koła, projekt opon. Oczywiście, że dajemy. Ulepszenie.
To seryjne też jest takie
Kuloodporna, dym spod opon.
Good luck blowing those.
podobny do ten kolor.
Dali jakiś świąteczny? Nie dali. Dobra. To teraz osiągi. Benz.
Stick to the speed limit. I'm joking.
Skrzynia biegów. Ciach. Pancerz.
A,
Ciach.
Makes sense in these troubled times, I guess.
Hamulce maksymalne. Silnik, ulepszenie też na maksa.
This is the kind of engine I like to work on.
Dobra. Wiecie co, jeszcze się zastanowię może nad tutaj kolorkiem wnętrza.
Jestem chyba na przedostatni spoiler. Za 15 200.
Przesada.
How many cars you got in this garage again?
On jest w słupie, nawet ci powiem, jak teraz patrzę. Tylko jest węższy. Chyba tylko. Jak jest.
Jednak czarny jest najlepszy. Dobra. Emblematu ekipy nie daję, bo to głupota w takim samochodzie pięknym.
Jaka to jest fajne też.
No dobra, no to wszystko mamy. Jeszcze szyby można jedynie przyciemnić. Odrobinkę.
Girl is looking good.
Nie, no piękne auto, naprawdę. Dobra.
Czyli tutaj takie coś.
Opuść pojazd.
Look after yourself.
I zobaczcie. Spójrzcie na to cudo.
Też. Nie wiem, czy nie da.
Zajebiste.
Nie wiem, czy to dawać. Naklejki w ogóle.
Lepiej dostać takie czyste.
No dobra. Jak macie jakieś pytania, no to piszcie śmiało, nie? Ja wam odpowiem teraz. Dobra, może wjadę tym na ulicę, się przejedziemy kawałek. Sobie zobaczycie, jaki to ma dźwięk silnika dokładnie i wszystko inne.
Now what do you need?
Dobra, wyjedź na zewnątrz.
See you next time.
Coś kamera mi nawala, zobaczcie.
Nie wiem,
Nie no, super auto, naprawdę jest dobra. To żeby nie przedłużać i wam nie spoilerować tego samochodu aż tak za dużo. Każdy sobie sam nim pojeździ, to się przekona, jaki jest fajny. Więc tak, będziemy kończyć może na ten moment. No i tak, wtedy dzięki, że mnie oglądaliście i pamiętajcie, jeżeli chcecie być na bieżąco z naszymi filmami, to subskrybujcie nasz kanał. Naprawdę warto. Komentujcie, lajkujcie, to nas zmotywuje do kolejnych działań. Bo tak jest. I to by było na tyle wtedy, nie? I jeszcze chciałbym wam podziękować za te 200 ponad subów, no. Naprawdę, cieszymy się z tego bardzo.
Why do you think I need a hard-on pill?
No dobra.
So I can give you a deep dick.
No to co, jeszcze raz wtedy dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć, trzymajcie się.
You didn't talk that way 30 years ago.